Miksujemy w naszym statywie alchemicznym kolorowe napoje, ale także możemy wylosować utrudnienie w postaci kropel TABASCO. To już przedostatni short, oglądajcie uważnie i do końca, bo niespodzianka w ostatnim shorcie, więc nie zapomnij łapki w górę. Kręcimy. O. Kręć.
Ja mam pecha.
No to zakręć mocniej.
No ale jak zakręcę, to mi to wypadnie.
<laughs> To tak.
Zakręcę. No nie!
No nie!
To jest jakieś przeklęte to był ten.
To różowe to tak. Ja leję pierwszy. Ten czarny zawsze zmienia kolor.
Takie trochę Coca-Cola rozwodniona.
No, w sumie tak.
Nie chcę.
Ulało ci się? Nie ma tragedii. Tu nie ma żadnej tragedii, połączenie jest, no, dziwne.